Wa ta'ala mówi o raj, tilka al-janna arrafaha lahum. To jest raj.
Jak w domu, a
Arrafaha lahum, dał im znać się, nie wiem, zeznawał ich z nią, z rajem. W każdym bądź razie wchodzisz do...
Pozwól, że poznali, że, że poznali raj.
Zapoznał.
Pozwolił, że... Który, który oni znają już.
Poznali.
Ty wchodzisz do raju i już wiesz wszystko. Wiesz wszystko. Wiesz, gdzie jest twój pałac? Tak, mój pałac. Tak, trzeci od pałacu Omar ibn Khattab radiallahu anhu po prawej stronie, nade mną jest e, Nuh alayhi salam i to...
Ale to nie będą chyba takie pałace, jak my sobie tu wyobrażamy, prawda?
Jeszcze zaraz przyjdziemy.
A?
A, tak.
W tym jest cały problem.
Natomiast ty wchodzisz do raju i ty wiesz już, gdzie ty jesteś.
Że to jest zbyt nierealne, żeby ktoś kurde.
Słuchajcie, szczerze mówiąc, dzięki takim wykładom, które robię, ja, ja się uczę cały czas, alhamdulillah. Słuchajcie, czy nie myśleliście, ja, ja osobiście naprawdę tylko dzięki takim wykładom zacząłem myśleć. Skąd Muhammad sallallahu alaihi wasallam wiedział
To
piętnaście wieków temu, co, jakie pytania będą nas nurtować? Bo naprawdę ja, ja na przykład żyłem czterdzieści lat, pragnę, że raj, chcę raj i tak dalej, ale nigdy nie myślałem, że jak w momencie, kiedy ja wyjdę do raju, ja zagubię, jak ja poznam moje, mój dom i jak ja poznam drogę. Nigdy o tym nie myślałem. Są tacy ludzie, którzy myślą o tym. Ja, ja osobiście nie, ja nie należę do takich mądrych.
Iść do raju. Może się zgubić tam.
Natomiast Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nie Muhammad, tylko Allah subhanahu wa ta'ala przygotował nam odpowiedź na wszystko, żeby, żeby człowiek, żeby każdy człowiek, nie tylko muzułmanin, każdy człowiek, który spotkał z, z islamem, wiedział, co na niego czeka, co jest warto i który kosztuje mu być dobrym człowiekiem. Słuchajcie, nawet, nawet cena nie jest ani straszna, ani zła. Żebyś trafił na najpiękną, najpiękniejszą nagrodę, masz być dobrym człowiekiem dla wszystkich. Ty wchodzisz i ty wiesz gdzie i co i jak i to wszystko. Teraz siostra mówi o pałacach. Muhammad, jeden z towarzyszy Muhammada sallallahu alaihi wasallam mówi do Muhammada sallallahu alaihi wasallam: opisz nam nasze mieszkanie. Jakie mieszkanie? On myślał, że <laughs> tak. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mówi, każdy pałac, jedna cegła ze złota, jedna cegła ze srebra. Złoto, srebro, złoto, srebro, a między nimi te fugi, al-misk.
Diamenty.
Najpiękniejszy zapach al-misk, najpiękniejszy zapach, czyli naj, najpiękniejsze perfumy. Wyobrażacie sobie, co to, co nas czeka?
Wchodzisz do domu, kobiety, wy uwielbiacie domy, wy budujecie do domy, wy ozdobiacie domy. Wchodzicie do pięknego domu, jedna cegła z, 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 z złota, drugie ze srebra. My teraz, alhamdulillah, w tym meczecie po remoncie ładne, alhamdulillah, ale tak naprawdę to jest piach. To jest piach, piach i cement. I jesteśmy gotowi walczyć z całym miastem o to, o to miejsce. No niestety, bo nie mamy innego, prawda? Walczymy o, o piach. Masz pałac tutaj, piach i cement. Co to jest więcej? A ma tam cię czeka złoto, srebro, perfumy, a podłoga jest z perł. Perły. Kobiety, lubicie perły, he?
Nie, bez przesady.
Tak jak, jak Amr Khalid kiedyś mówi, właśnie idzie kobieta w raju, potknęła o coś. Co to jest? O, perła, nie? No, także, no tak, to jest, to jest podłoga twojego pałacu. A dach, znaczy sufit.
Nie, mnie to nie kręci.
To jest piękne. Jaki jest sufit każdego z naszych domów tam, inshallah? Tron Allah subhanahu wa ta'ala. Podnosisz głowę tak, to tron czeka na ciebie tam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam mówi, w momencie kiedy wchodzą, la yabuluna wa la yatawatun, a więc nie, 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 już nie robimy potrzeby, nie mamy coś takiego, że mamy swoje potrzeby, już nie ma czegoś takiego. Nie ma czegoś takiego. Rashihuhum al-misk. Nasz post, pot, jeśli tak można pocić. Jakie są najdroższe perfumy?
To jest
Chanel?
No, coś
Nie, nie wiem.
Kobietą.
Nasze, nasz pot to są perfumy, naj, najpiękniejsze perfumy. Yulhamuna at-tasbih kama tulhamuna at-tanaffus. Będą chwalić Allah subhanahu wa ta'ala tak jak oddychacie. Co to jest? Będziemy chwalić Allah? Czy będziemy czcić Allaha tam na górze? Nie, nie, już nie ma praktyk religijnych. W raju nie ma praktyk religijnych. Myślicie, że pójdziemy do raju i znowu będziemy modlić? Nie ma. Nie ma praktyk religijnych w raju. To co to znaczy będzie, będzie im dano chwalić Allaha tak jak wy oddychacie? Wiecie, jak chodzicie i widzicie coś pięknego, mówicie Masha Allah, la ilaha illallah, subhanallah. Z, z radości, Allah, z radości, prawda, coś ze zdziwienia. A raj jest taki. Ja nie wyobrażam sobie w ogóle, ja nie wiem, kiedy człowiek z, na, będzie się nacieszył tym rajem, kiedy naprawdę będzie tylko zadziwiony.
Bo słuchajcie, jeszcze jedna uwaga. W raju żaden widok nie będzie powtarzał dwa razy. To nie będzie tak, że otwierasz drzwi od twojej, do twojego domu i, i masz ten ogród twój i będzie ten sam. Nie ma czegoś takiego. Cały czas się zmienia. I jak się zmienia? Nie ma czegoś takiego, że zmienia na coś podobnego. Zawsze coś lepszego, ładniejszego, lepszego, ładniejszego, lepszego, ładniejszego.
To jest niepojęte właśnie.
Właśnie i na tym polega. I dlatego mówimy, żaden, żadna inna religia nie, nie wytłumaczyła i nie, nie przedstawiła. A tylko islam przedstawia coś niesamowitego. To, co mówisz, siostro, nie, nie pojęte, właśnie to, co Muhammad sallallahu alaihi wasallam powiedział. Jest w raju to, co oczy nie widziały, uszy nie, nie słyszały i nawet nie przychodzi człowiekowi przez myśl. Nie możesz o tym myśleć. My potrafimy, znaczy staramy przekazać to, co Muhammad sallallahu alaihi wasallam nam dał, zdając sobie sprawę, że wszystko, co nam przychodzi do głowy, to nie jest to. To tylko taki obraz, a tam będzie coś jeszcze większego, jeszcze lepszego. Przechodzimy, czego człowiek pragnie? Wszystko, co zapragniesz, wszystko. Wszystko, co zapragniesz, będzie. My mamy tam w pałacu, każdy pod swoim pałacem ma rzeczkę. Rzeka. Jedna rzeka wodę, druga rzeka mleko, trzecia rzeka chamr. Chamr to nie jest alkohol, chamr to, no nazwijmy to wino, ale bezalkoholowe. W każdym razie coś, co nie, nie, nie powoduje, że mamy te działanie alkoholu tutaj, prawda? Ty leżysz w swoim pałacu, chcesz pić, no to pod tobą, wszystko, wszystko jest pod tobą. Ten pałac, słuchajcie, w hadith sahih, że Mojżesz alayhi salam, pokój z nim, spytał Allah subhanahu wa ta'ala, jaki, jaka jest nagroda, najmniejsza nagroda w raju? Najmniejsza, już mniejszej nie ma. Salam alaikum wa rahmatullahi. Siadaj, siostro. Są krzesła. Są. Można wziąć krzesło i tutaj, i tutaj.
Ona chce na ciebie zwrócić uwagę.
Tak? Jola się przesiadła tym wszystkim teraz.
Siadaj, proszę. Salam.
Jak się nie urośniesz w salonie.
Jaki, jaki jest najmniejsza nagroda w raju? Allah subhanahu wa ta'ala odpowiada Mojżeszowi, najmniejsza należy do ostatniego człowieka, który wyjdzie z piekła. Logiczne, szczerze mówiąc. Logiczne. Ostatni, który wychodzi z, z piekła, to on ma najmniej.
Ciekawe, co robił ten, który był ostatni. Subhanallah, Allah jest.
Dobrze, że wyszedł.
Ciekawe, co... Allahu alam, inshallah. No najważniejsze, Muhammad sallallahu alaihi wasallam opisał jego wejście, że on próbuje wychodzić, a potem ogień go ściągnie jeszcze raz, próbuje wychodzić, aż w końcu wychodzi. Kiedy on wychodzi, patrzy na ogień i mówi, na piekło i mówi: Alhamdulillah, który uratował mnie od ciebie. Ja nic nie chcę więcej. Nie chcę raju, nie chcę. Najważniejsze, że się nie cierpię. Długi hadis, w każdym razie w końcu Allah subhanahu wa ta'ala mówi do niego: idź i wejdź do raju. On podchodzi do raju, patrzy i wydaje mu się, że wszystko jest zajęte. Nie ma miejsc. On wraca do Allaha. <laughs> Mówi: Panie, nie ma miejsc. Allah subhanahu wa ta'ala do niego mówi: czy uradowałoby cię miejsce w raju tyle, co miał najpotężniejszy i największy król, który istniał na, na, na powierzchni ziemi? Nie wiem, kto to za król, ale naj, wiemy niektórych królów, którzy mieli połowa Iraku, jak nie cały Irak, prawda? Nieważne ile. W każdym razie naj, naj, najpotężniejszy i najbogatszy król.